I'm sorry. We have to get out. Just run as fast as you can.
They're running away!
Run!
Take the boy alive! You'll pay in the end!
You must protect him, Amicia.
Dzień dobry, witam was ponownie w kolejnym odcinku gry A Plague Tale: Innocence. Tutaj u mnie na kanale. W dzisiejszym odcinku będziemy nagrywać jeszcze raz, bo taka niespodzianka, dawno nic nie spierdzieliłem i co? I spierdzieliłem. Spierdzieliłem dokładnie dwa odcinki, bo przy renderowaniu jeden wyrenderowałem źle. To znaczy nie wyrenderowałem połowy odcinka, bo źle zaznaczyłem i po prostu
Let's leave that where it is.
szybko się rozpędziłem, a następnie kolejny odcinek, czyli chyba tam 13 i następnie 14, wyrenderowałem tak, że go nadpisałem innym. Więc muszę jeszcze raz po prostu dograć, bo zobaczyłem to dopiero jak już skończyłem wszystko robić i część plików po prostu skasowałem. Siedziałem chyba ze 4 godziny, żeby odzyskać te pliki z dysku SSD, ale te pliki były po prostu za duże i już po prostu ich nie widział dysk, nie widział ich przynajmniej w miarę w całości, albo były zbyt zdefragmentowane. Tutaj naszym zadaniem jest dostanie się do tej księgi. O, tam, o, tej na górze tam. I będziemy musieli sobie tutaj jakoś to pomóc zrobić.
Could you lend a hand?
Yeah? Interesting.
The shelves form a path.
That's your route to the book. Easy.
To nasze dojście do księgi, tak, łatwe, łatwe, oczywiście. Ups.
Maybe I spoke too soon. I need to act as a counterbalance. I'll stay over here. Tell me which lever you want me to pull.
All right. Now!
Okej.
All right.
Musimy tutaj to wyciągnąć.
You said you'd act as a counterbalance.
I did. It gave way.
Right. We'll have to be very careful.
Dobra, to musimy ten wózeczek tutaj popchnąć. O, co kurde, ale cham z niego.
Wait, give me a moment. Come on, we're going.
Let's go.
Nie, kurde, pomógłbyś kobiecie, a nie. Kurde, co za cham i prostak. Dobra, gdzie to było? A, dobra, to było tam. Tam musimy. Kurde, jeszcze ja dwie roboty dodałem, no to no. Musimy się tam dostać, musimy się powspinać po tych księgach, sobie zrobić przejście po prostu. Sobie tutaj taką ścieżkę, bo ogólnie tam można było się bardzo szybko dostać, ale wielki kamień, który się oderwał od stropu, zawalił tutaj kawałek i po prostu jesteśmy za przeproszeniem w dupie. Nie ma możliwości, żeby się dostać, więc musimy po prostu się wespnąć. Tutaj.
By the way, my name's Amicia, and you're Roderick, right?
You know a lot of stuff, Amicia.
Who hired you to do the door?
Monks oversaw. They didn't talk much. My father designed it. He was the master. I was just the apprentice.
Monks of a sort, watching over the Sanguinis Itinera.
Okej, dobra. Teraz bierzemy. Kurde, idealnie to było u góry ustawione tak, że to spadło na koła.
Move!
Nieźle.
Hey, don't injure yourself. Do you want me to?
No, my brother. I owe him this for all the times I wasn't there for him.
Yeah? Well, you'll have a hard time bringing the book back with a broken arm.
Złamać rękę? No już widzę, jakby to szło złamać rękę o czegoś takiego, ale no trudno. Dobra. Dobra. Jak to podniesiesz,
Yeah.
to co się stanie?
Quiet. Where did the soldiers go?
Okej, to jest git. Aha, dobra. Puść to.
Stop.
Fine for me.
I proszę,
Go on.
All right.
proszę mi to podnieść. I tutaj musimy to umieścić tutaj na dole. Już, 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 pięknie, pięknie pchaj. W ogóle się zastanawiam, czemu oni się po prostu nie wezmą tutaj po tych. Oj, przepraszam bardzo, po... A tak, przepraszam. Strasznie mi się japać jeszcze, kurczę. Nagrywam to koło 16 i już dawno nie piłem kawy. Ogólnie, nie no, piłem dzisiaj kawę, jakoś mi się...
Well, if that ain't enough, I don't know what is.
Right, let's get this over with.
Ale o co mi chodzi? O co mi chodzi, że przecież mogliby wziąć i, nie wiem, wziąć, wdrapać się po tych półkach tutaj i... No i tyle. I po prostu wdrapać się i przejść, a nie tak dookoła, kurczę, ustawiać te półki, kurczę. Dziwucha tutaj tak potrafi skakać, latać, kurczę. Sam może nie jestem wysportowany, bo jestem raczej <clears throat> dużych rozmiarów, ale po słupkach magazynowych, regałach, to kurczę, jak trzeba było, to latałem. Kurczę, że się kurczę człowiek spina pomimo ręku wysokości. No, trochę na nielegalu, bo bez żadnych zabezpieczeń, ale no nieraz się tak robiło, żeby tylko szybko coś ściągnąć. Ale no nie wiem. W szczególności, że raczej wydaje mi się, że te są raczej
All right?
wydają się być raczej mocne. Dobra. Okej.
You need to move, Amicia.
Muszę się ruszyć? To jak to ma być?
Yeah.
Aha, dobra. To tak. Ui.
That's it. Nearly there.
Let's go. We've been here too long.
Dobra. No i widzicie, to jest ten wielki, wielki kamlok, który spadł chyba tam ze sufitu. W ogóle to wygląda wszystko dziwnie, jak kurczę podziemna ukryta komnata. A że to jest podziemna ukryta komnata, ale no.
I can barely believe it.
You'd better believe it and get back quickly. They'll be here any second.
I know you, Amicia de Rune. We have been watching your family for quite some time now, waiting for the macula in your brother's blood to finish its slumber. You could say, I have watched you grow up.
No. We have no chance.
Little idiot. What do you expect to do with that book?
Save my brother.
With your brother and that book, I can save the world, Amicia.
That's enough. Come on, this way!
Guards! You may run, but no one can escape their own blood.
You seem to know each other well.
He destroyed my life.
I know what that's like.
Okej, to sobie możemy pójść. W ogóle zobaczcie, jak to fajnie wygląda, że kurczę, ona ma tą księgę, ale ona ma ją fizycznie na sobie, a nie, że za przeproszeniem wyciąga <laughs> to znaczy z inwentarza. Tak, wiecie, tak znikąd, po prostu tak jakby sobie to z tyłka wyciągała, tylko po prostu ma fajnie to zrobione i jeszcze przeplecione to i tak fajnie. W ogóle ten sam model tego przeplecenia ma potem Lukas, też będziemy potem widzieć, to chyba na kolejnym odcinku będziemy widzieć. I co, ale zobaczcie, jak to jest fajnie zrobione, pomimo tego, że to są w miarę płasko jest to zrobione, nie jest to jakoś zrobione super 3D, ale jest to na tyle fajnie zrobione, że mi się na przykład to bardzo podoba. Jest to tak troszeczkę, wiem, że wiele osób się doczepiło, że to nie to, że może byłoby to lepiej zrobić, ale ta gra dla mnie jest wystarczająco fajnie zrobiona i kurczę przyjemna i ogólnie kurczę naprawdę bardzo, bardzo gorąco polecam.
Ready? It's gonna be hell out there.
Ready as I'll ever be.
Hell out there. No zobaczymy, jakie piekło.
Where the hell are they? We've certainly stirred them up.
Quiet. I can't risk losing this book.
Okej, i co? Mamy podejść? To okej, idziemy.
How did it get so bad so quickly?
Heavy armor. We're stuck.
He's looking the other way. I can take him.
You sure?
It'll be my pleasure. Whenever you're ready.
Roderick, you're up.
That's for my father.
Wow. Do you do that a lot?
No, but I'm starting to like it.
Right, that's enough. I'm off. You stay here. I'll go and see how they're doing.
Let me know what the hell's going on.
He's alone.
But he will see me coming.
I could distract him.
Okej.
That noise. What was it?
That one's for you.
You're finished.
Nie. Ale zobaczcie.
Good job.
Won't be getting up anytime soon, trust me.
Zobaczcie, to jest chłopak.
Lucas, he has trouble with his eyes sometimes. These might help.
Zobaczcie, jaką on musi mieć krzepę, żeby takiego wojownika zaprawionego w boju, w zbroi, który naprawdę, kurczę, ten, żeby tak go powalić i co, i <laughs> nie ma karki skręca. To zobaczcie, jaki jest ten syn Kowala, jego pomocnik, jaką on musiał mieć krzepę w rękach. W ogóle nie wiem, czy to będzie widać, ale mi się wydaje, że chodź tu. Chodź, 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 chodź. Muszę cię pokazać do kamery. Chodź. Zobaczcie, mi się wydaje w ogóle, że on ma jedną rękę dużo większą. Lewą. Nie wiem, może mi się wydaje przez tą rękawicę, ale tą rękę właśnie lewą, gdzie ma właśnie rękawicę, że ma dużą, dużą taką jakby bardziej umięśnioną. Może mi się zdawać, może to jest takie moje, taka iluzja optyczna, ale no, tak mi się przynajmniej wydaje.
I don't feel like hanging around doing nothing like this. One each, all right?
The runaways turn up. Someone needs to be
The guard.
You're going to pay.
here to catch them.
What a shit day.
Okej? Dzium.
Well done.
I wouldn't like to have been on the end of that.
Kurczę, oni na razie tutaj to lecą jak kurczę dwuosobowa armia, kurczę. Kurde, rozwalają tutaj tych żołnierzy jak szaleni.
Tell me it leads outside.
It leads outside.
<sighs> Fresh air.
I can smell fire. Oh, shit.
Okej.
Oh no. Fire.
Shit!
Did we?
Fire is spreading! Is the Grand Inquisitor still inside?
How do I know? Go and see! And give the order to evacuate!
This is good. We should make the most of it.
Ah, fucking rats. That's all I need.
Oh, the rats, the shield. Oh, we can't touch him, Roderick.
Wait. When they took me to the Bastion to question me, I saw the alchemists making some stuff they call the extinguis. It puts flames out. I was going to save it for later, but
It's worth a try.
Extinguish. Dobra, zobaczmy. No to się robi jak standardowe inne. Kurczę, pocisku prawie nie mam. I co, i to niby gasi ognie?
It worked. This could change a lot of things.
especially for them.
Upsi. Aha, i się pozbądźmy szczurków. Ble. Szczury, ble. Dobra, może uda się zwabić gdzieś tutaj. A, cię tam. Macie tam, idźcie, idźcie tam. Dajcie mi tutaj zebrać przedmioty. Pyk, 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 pyk. Pięknie, ładnie, dobra. Lecimy dalej. To się, kurczę, ta umiejętność się bardzo przyda, gaszenia ogni. Będzie można właśnie przy użyciu właśnie gaszenia ognia i tego atraktantu będzie można, kurczę, robić fajne, fajne ziaziu tutaj właśnie przeciwnikom. W szczególności te...
All the books are going to burn.
It's not your fault. Think about your book.
Yes, we have to get out of here. I have to find Hugo.
I reckon those kids started the fire so they could slip away quietly. I'm gonna be sorry when I catch them.
No, będzie można właśnie tutaj przeciwnikom robić fajne ziaziu. O, na przykład coś takiego. Opsi! I już mamy po nim. Dobra, tu kamyczki, o kamyczki, są kamyczki, się są teraz, kurczę, przydatne. Chociaż później to będzie saletra bardziej potrzebna w dalszej części.
The fire.
It's the only way.
Okej. A, trzeba jeszcze tam podejść. Tam mamy jedno jeszcze ciekawe miejsce. To jest to. To jest wóz alchemika. I tutaj, powiem szczerze, ja tutaj chyba użyję tego, bo to miejsce zużywa tyle materiałów, jeżeli chcemy użyć tego atraktanta, tego po prostu tego wabika, żeby po prostu zwabić na bok, że według mnie to jest nieopłacalne. Jest naprawdę tyle zasobów, że można po prostu na spokojnie użyć tego i tak tutaj te wózki alchemika dostarczają tyle zasobów, że właśnie można to sobie odrobić. Gorzej z tym przedmiotem, bo on wymaga tego materiału, a ten materiał jest dosyć, dużo rzadszy. Dużo rzadziej spotykany w grze, jest dużo go mniej, aż do samego końca, bo na samym końcu już potem tych materiałów już jest ojojoj. Więc no, dobra, lecimy tutaj. Ten przycisk.
Shit! You're on fire! You're on fire!
Fuck! No! No!
Hey, you all right? Is there anyone still inside?
Oh. Yeah, I thought I'd had it. It's like hell in there.
We're supposed to have reinforcements. What the hell are they doing?
Two guards. We need to get one of them out of the way.
Jednego? A nie lepiej się pozbyć obydwu?
Did you hear that? I'm going to see.
Keep your eyes open.
A na razie jeden.
Watch it! There's someone over there!
You're going to get
Dobra. Kurde, nigdy w życiu nie miałem takiej akcji, że któryś mnie zobaczył. Aj, to jest atraktant, a ja chcę oleje. A jak dobrze, że ona jest wyposażona w pociski samonaprowadzające. Bo jak nie wiem, czy widzieliście teraz te pociski, kurczę, one w powietrzu zakręcają i lecą idealnie do celu. Ale to jest troszeczkę dla mnie troszeczkę bardzo śmiechowarte, niestety. No ale trudno, ja tej gry nie projektowałem. Dobra, mamy kolejny materiał. O, tutaj mamy kamyczki. Kurde, wydawało mi się, że dużo więcej było tych kamyków dołu, że były większe te paczki, a tutaj, kurczę, dostajemy jakieś, kurczę, marne, marne ilości, że praktycznie nie jesteśmy nawet w stanie wytworzyć pełnego zestawu wszystkiego, całej amunicji.
Do we really have to go in there?
Yes. Take.
It's already hot.
What a bloody mess.
Dobra. O kurde.
What? What are we going to do?
Follow me and look after your book. Don't worry about them.
Oh, Lord!
O kurde.
I need a hand here, huh? Come on, come on! You hear me? Wake up! Look, it's burning behind here. Stay out of the way!
Dawaj, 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 dawaj.
Doing?
Opening it!
Roderick! Are you
O kurde.
Run! We're nearly there! Straight to the left!
Kurde, cała katedra płonie.
Come on! Follow me!
Ten to kurde leci jak taran.
Look, it's her. Amicia!
So you succeeded?
Here. Have to warn you, smells a bit burnt.
Who's he?
Roderick. But shh.
The Sanguinis Itinera.
What is this book about?
It's
It's the story of a little boy who's going to get a lot better now.
Right, I'm starving. Anyone else?
Me?
Come and eat then. I think we deserve it. You too.
coming.
No, no, no! Bloody hell! That's no good.
Hey, are you all right?
It's nothing. Tell me, this door, have you ever opened it before?
It's stuck. It's the only place in the chateau we haven't been yet.
Don't you want to see what's behind it?
Well, Hugo is asleep.
Dobra, jesteśmy tutaj, jeszcze mamy kawałek do przegrania. Widzicie, zobaczcie, minęło 3 tygodnie.
They see everything, and no one sees us.
3 tygodnie.
The world has forgotten this castle.
Nadeszła zima, nikogo tutaj nie ma. Zobaczcie, jak się kurde łebki zorganizowały. Kurczę, tutaj ten se stworzył, kurczę, taką kurde kuźnię. Widać, że tutaj te narzędzia są pordzewiałe, stare, ale kurczę, zawsze, zawsze coś. To bardziej mi się wydaje, że to jest piec do... To jest bardziej piec chyba do wypiekania drewna. Mi się tak co ja gadam. To jest bardziej kuchnia niż taki piec kowalski, ale to zawsze lepsze to niż nic.
Come on, Roderick is waiting for me.
Na razie nauczymy się dodatkowej możliwości właśnie tutaj naszego nowego towarzysza.
Let's go take a look.
This, at least, I know how to do.
Ło, ten to kurczę.
There you go.
Well, that was <sighs> efficient.
And almost painless. Come on, let's go. Whoa. Can you feel that?
No, what?
When you enter a place that has been abandoned for a very long time, there's something in the air.
Yes, dust.
No, the stones. It's like interrupting a conversation.
<sighs>
This is the first time I felt it here.
Okej. Dobra, no to, ale kurde, chłop z niego musi być naprawdę niezły.
That looks dangerous. Let's avoid it for now.
Oj.
Another door. Shall we continue?
Ale jak to avoided, ale jak to, ja tam chcę zejść. Dobra, ty się przebij.
Let's see where this leads us. Oh, the courtyard.
It's a shortcut.
Aha, czyli to jest skrót. No i dobrze, okej, git, mamy, będzie trzeba o tym pamiętać.
Oh, I almost forgot. I found something while I was doing some clearing earlier. Come take a look.
Another story about stones?
Actually, you're not far off.
Okej, dobra, to co on tam znalazł takiego ciekawego? No, kurde, to co chwilę się respią jakieś nowe przedmioty, warto sobie tutaj pochodzić trochę i popatrzeć. Co tutaj nowego. Dobra, i...
A fresco. It's strangely familiar.
It includes the symbols of the pillars. This castle has things to tell us, huh?
And what is it telling us then?
Even I don't understand everything. I just think we'll be fine here.
Amicia! Come quickly! It's Hugo! Oh no. I'm coming!
Need me?
I'll call you.
Come on! Come on!
I'm here, Lucas!
Quickly!
Hugo, please.
Okej, co dobra, co się mogło stać z Hugo?
It's getting worse and worse.
The macula is progressing too fast.
I realize that, Amicia. I'm doing my best. I mean, I'm trying to do what the book says, but it's going to take too long. I need a proper laboratory.
Like Laurentius had?
No, no. One with better equipment.
Well, perhaps my mother at my home.
She must have had some equipment there. You're right. It's worth a try.
Amicia! Lucas! I believe your twins are back.
Melly! You found him!
More dead than alive. But yes.
Amicia, we came because, well, Arthur, you tell her.
Yes. After our little adventure with your heretic burning friends, I ended up in an Inquisition cell. One day I saw the guards accompany a prisoner who looked the worse for wear. Those bastards wanted her to tell them where her son was, so they threatened her. And I heard her name. Beatrice de Rune.
Mother is alive? She's alive? You managed to get Arthur out? It wasn't simple, believe me. So you could...
Forget it. I was nothing. But she's too important to the Grand Inquisitor. He Questions her a lot.
They torture her? Hugo mustn't know anything of this.
Even that she's alive? It might help him.
And what will we say when he wants to see her? Tell him nothing, all right? Oh no! Hugo! Hugo!
The next threshold, it's coming.
We have to go at once! To my home! Now!
You go. We'll stay here with him.
It will be all right, my little brother. I swear, this time we will heal you.
All right, I'll get the Sanguinis Itinera and some potions, and then we'll leave.
We're here.
Amicia, you're going to be all right.
Yes, it's just strange to be back. Let's go.
Dobra, to tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że wam się to spodobało.
Not so soon.
I że zachęcam was do pisania komentarzy, dawania łapek w górę, że ogólnie jeżeli jesteście na kanale, zachęcam do pozostawiania subskrypcji u mnie na kanale. Przepraszam bardzo, że muszę to jeszcze raz nagrywać, ale po prostu no, czasem takie błędy się zdarzają. Mam nadzieję, że fajnie się to wkomponuje tutaj właśnie to jest zakończenie. Ale nie będę przedłużać. Zachęcam was do oglądania dalszych tutaj przygód właśnie Amicii i Lukasa, jak oni będą tutaj przeszukiwać właśnie tutaj ten obszar, co się będzie działo, bo są naprawdę tutaj fajne przygody mają, naprawdę gra jest bardzo warta polecenia. Ona była za darmo na Epiku jakiś czas temu, dlatego ja ją mam, no już chyba dłuższy czas niż krótszy, ale no, jeśli znajdziecie gdzieś na promocji, naprawdę zachęcam do kupna. Dobra, nie będę już przedłużać, to tyle w dzisiejszym odcinku i do zobaczenia w następnym.